Cześć wszystkim, witam Was gorąco w kolejnym filmie. I dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym pokażę Wam kilka nowych rzeczy, które znalazły się w mojej szafie. Ale postanowiłam, że to nie będzie taki typowy haul, że pokażę do kamery i do widzenia i kupcie sobie. Tylko z racji tego, że tych rzeczy jest mało, a ja ostatnio wprowadziłam minimalizm w swojej szafie, to postanowiłam, że pokażę Wam, jak można te rzeczy miksować w różnych kombinacjach, dodając różne dodatki i wówczas dana rzecz zmienia swój charakter. I właśnie to chciałabym Wam dzisiaj pokazać, także jeżeli jesteście zainteresowane takim filmem, to zapraszam. Pierwszą rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, jest sukienka z Mango z outletu. Czyż ona nie jest piękna? Po prostu jest moim zdaniem romantyczna, przecudowna i takie rzeczy same w sobie nie potrzebują jakichś super dodatków, to jeszcze Wam dobrze pokażę, bo one same w sobie są tak piękne i tak charakterystyczne, że nie trzeba tu za dużo szaleć. Jest taka zasada, że w modzie, jeżeli coś jest ładne, to nie przedobrzamy, nie dodajemy jeszcze jakichś kolorów, jakichś dziwnych faktur, bo to jest zwiewne i tu trzeba zachować tą zwiewność. Ale można zmieniać jej charakter ze względu na przykład na agresywność stylizacji, bądź bardziej takiej pokazać, żeby ona była bardziej taka kobieca. I tak, moja propozycja to żeby taką sukienkę połączyć na przykład z czarną ramoneską i wtedy dodać na przykład jakiś element troszeczkę sportowy typu slipony i wtedy ona nabiera bardziej sportowego charakteru. Zatem nie szkodzimy tej zwiewności, ale nadajemy tej stylizacji bardzo fajnego, takiego bardziej określonego charakteru. I dla mnie to jest stylizacja idealna. I spójrzcie, fakturami taki strój wygląda cudownie, bo troszkę skóra nadaje tego charakteru, tak jak mówiłam. Tu jest zwiewnie i mamy jeszcze tutaj, akurat ta skóra jest ze Stradivariusa, jeżeli ktoś by pytał, może gdzieś jeszcze, chociaż chyba wyprzedaże się już skończyły, więc chyba nie dorwiecie, ale w Stradivariusie często są fajne kurtki właśnie skórzane. I tutaj do tego dołączyłam buty swoje nowe z Pepe Jeans, takie białe slipony, brudasy, jak nie wiem, bo już w nich chodziłam. I tutaj bardzo fajny taki detal w tych butach, ale tak jak mówię, skóra ze skórą wygląda świetnie i plus ta właśnie zwiewność. I do tego wszystkiego Można wtedy dodać jakąś taką fajną jeszcze skórzaną torebkę w takim stylu troszkę eleganckim, ale też przez ten łańcuch nadaje to charakteru bardziej takiego sportowego i luźnego. Także moja pierwsza propozycja jest właśnie taka. Ok, druga propozycja z tą sukienką to dodanie białej, długiej kamizelki. Tutaj na dole ona jest bardzo zwiewna. Przez to nadajemy jeszcze bardziej romantyczny charakter i podkreślamy właśnie romantyczność tej sukienki. I po prostu to wygląda świetnie, słuchajcie, kiedy coś tutaj powiewa, kiedy te faktury są bardzo do siebie podobne i takie mięciutkie. Naprawdę połączenie to zawsze wygląda dobrze, bo kamizelka, jeżeli ktoś ma jakiś nadmiar kilogramów, wydłuży optycznie i też pięknie komponuje się taki pudrowy róż z bielą. I do tego wszystkiego ja bym wtedy proponowała swoją torebkę z Tousa. O, zobaczcie. W ten sposób. I żeby zachować klimat elegancji, to buty z Zary z takim tutaj dodatkiem złotym. One są wiązane na kostce, prześliczne buty zamszowe i to wszystko, myślę, bardzo fajnie wygląda. Kolejną rzeczą, którą udało mi się upolować przez internet, bo niestety w sklepie stacjonarnym tej rzeczy nie ma, albo nie będzie, nie wiem, czasami tak jest. I oczywiście mowa tutaj o Promodzie. To jest płaszcz, który jest z nowej kolekcji i wiecie, dlaczego go kupiłam? Ponieważ ja w swojej szafie miałam dużo płaszczy takich do pół uda, a ja chciałam taki długaśny płaszcz, naprawdę długi, do kolan, czy nawet za kolana on jest, słuchajcie, za kolana. Bardzo, bardzo długi, z takim lejącym się paskiem. Takie rzeczy nadają taki bardzo, nie chcę powiedzieć tego słowa, bo nie wiem, czy można go tak użyć, ale klasyczności, jest coś takiego? Klasyki, o. Nadają stylizacji klasyki i dodają takiej dostojności. To właśnie chciałam powiedzieć. I podoba mi się taki styl na jesień, że właśnie taki płaszcz i wtedy koszula. Koszula może być na przykład bordowa, ona jest z zeszłego roku z Promodu, na przykład taka. I wówczas te dwa kolory, beż z bordem, wyglądają po prostu nieziemsko, moim zdaniem. Albo można dodać, jeżeli jest jeszcze ciepło w miarę jesienią, jakąś bluzeczkę taką wyciętą bardziej i tylko na to zarzucić płaszcz. To jest bluzka Ecru nowa z H&M-u, z nowej kolekcji, także jeżeli chcecie, bo ostatnio miałam w filmiku i pytałyście, to teraz Jeszcze można ją kupić. Tutaj na dole ma takie frędzeleczki i ma bardzo ciekawy tutaj tą górę tak wyciętą. Albo można dodać na przykład koszulę w kratę, która zawsze jest modna i zawsze świetnie wygląda w takich zestawieniach. Także takie trzy moje propozycje z płaszczem i płaszcz jest naprawdę świetny. Dam Wam linka na dole, bo na jesień moim zdaniem będzie to po prostu hit. I jeszcze chciałam Wam pokazać, jak pięknie taki brąz wygląda właśnie z takim płaszczem. Zobaczcie, i to jest torebka moja nowa z Promodu. Ja już Wam ją pokazywałam w ostatnim filmie i to zestawienie po prostu moim <laughs> zdaniem jest nieziemskie. W nowości w mojej szafie jest taka dzianinowa, fajna kamizelka. Ja bardzo lubię takie rzeczy, bo one, nie wiem, ja lubię generalnie materiał dzianiny, on jest bardzo przyjemny dla skóry, ale też świetnie będzie wyglądał ten kolor na jesień. Tu akurat mam dla Was do pokazania stylizację taką typowo jeszcze teraz na lato, bo tutaj jest czarny, zwykły kombinezon i długa dzianinowa kamizelka. I taki kolor świetnie wygląda z bakłażanem. I właśnie ja do niej dobrałam taką torebkę tutaj, zobaczcie, z Korsa, którą znacie już i pewnie niektórzy mają jej już dość, bo ciągle się pojawia, ale tak jak mówię, ja jak coś kupuję, to noszę to długo i staram się miksować tak, żeby pasowało i żeby to wynosić. Także tutaj fajna taka długa kamizelka z tym bakłażanem. Same powiedzcie, czy to pięknie nie wygląda, takie zestawienie. I ostatnią rzeczą, którą zakupiłam jakiś czas temu, myślę, że z miesiąc, jakoś tak, jest taka kamizelka, nie, to jest narzutka melanżowa z H&M-u, bardzo długa i one co roku są w H&M-ie, z tego co kojarzę właśnie w tym okresie takim lato, przełom na jesień, zawsze ten melanż jest bardzo, bardzo modny i ona jest bardzo długa. I ja sobie wymyśliłam, że stylizacja idealna z taką kamizelką to dodanie zwykłej bluzeczki białej, koszulki. Do tego, do koloru tego świetnie pasuje bakłażan znowu i moje New Balance bakłażanowe. I oczywiście można tutaj do takich narzutek nakładać albo krótkie spodenki, to są też spodenki krótkie z H&M-u z nowej kolekcji, takie z takimi frędzlami. Można dodać również długie spodnie i to też fajnie będzie wyglądać. Te są akurat z Pull & Bear.
Takie zielone, długie z mankietem i to też świetnie wygląda, takie połączenie. No i oczywiście jeszcze dodać trzeba sportową torebkę, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Dodałabym taką, ją już mam po prostu chyba od 2 sezonów, ona już jest bardzo długo w mojej szafie, ale ciągle nie wychodzi z mody. Taka listonoszka na długim pasku, z fajną fakturą wężowej skórki i myślę, że to wszystko wygląda po prostu cudownie. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, czy Wam się podoba. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jak zwykle zresztą mam taką nadzieję, nadzieja matką głupich, wiecie o tym. Ale napiszcie oczywiście w komentarzach, będzie mi miło, czy takie filmiki Wam się podobają. Napiszcie też, co Wam się udało upolować w ostatnich miesiącach. Miesiącach, może miesiącu, bo w miesiącach to wiecie, to już jest wykupione. Może coś fajnego na sezon jesienny. Ja, tak jak mówię, kupiłam tylko ten płaszcz i planuję kupić jakiś fajny mały golfik, jakąś fajną koszulę, ale tego nie będzie dużo. Jedne dżinsy szukam takie porządne, ale to dam Wam znać na Instagramie, jak już znajdę. I tak jak mówię, nie szukam rzeczy jakichś dziwnych, żeby zapchać szafę. Chcę ten minimalizm wprowadzić, chcę porządne rzeczy, kilka, ale porządnych. Zapraszam Was jeszcze na mój Instagram, bo ostatnio też wrzucam sporo zdjęć i fajnych inspiracji do domu, także jeżeli macie ochotę, to zajrzyjcie na dół w opis. I co? Do następnych filmów, buziaczki. Pa, pa!